This program is brought to you by the friends and partners of A M I.
Oglądasz ten program dzięki przyjaciołom i partnerom A M I.
Alleluia Ministries International believes in the Bible and Christ.
Alleluia Ministries International wierzy w Biblię i Chrystusa.
We are Christ-centered, and Jesus is at the heart of everything we believe and do.
Koncentrujemy się na Chrystusie i to Jezus jest w sercu wszystkiego, co robimy i w co wierzymy.
Our mission is to spread the gospel of Jesus Christ around the world.
Naszą misją jest szerzenie dobrej nowiny Jezusa Chrystusa na całym świecie.
Through this mission, we seek to empower believers and equip them with the tools to share the gospel with the world and to live a life of faith, hope, and love in Christ.
Poprzez nią staramy się umocnić wiernych i wyposażyć ich w narzędzia dzielenia się Ewangelią i życia życiem pełnym wiary, nadziei i miłości w Chrystusie.
Jesus remains the same yesterday, today, and forever, just as it was in Scripture.
Jezus pozostaje taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Tak jak opisuje to Pismo, Jego moc działa również dziś w Kościele.
His power is at work today in the church. We are A M I.
Jesteśmy A M I.
My precious in the Lord,
Umiłowani w Panu,
the power of God
Bóg zaplanował to, byśmy funkcjonowali dzięki Jego mocy.
is what God has designed for you to have so you may function. Your knitted together wellness will produce nothing unless the energy
Wasz wypracowany dobrobyt jest nic nie wart, dopóki nie przepływa przez was
from God is released through you.
energia pochodząca od Boga.
I receive it.
Without the power of God, the church of God will be irrelevant because it will not be able to bless anyone.
Bez Bożej mocy Kościół Boży jest nieistotny, pomijalny, ponieważ nie jest w stanie nikogo pobłogosławić.
When you connect your radio,
Kiedy włączacie radio,
what allows it to play through that connection is the power that goes through it.
to, co pozwala mu grać, to moc, która przez nie przepływa.
If it happens that it's well connected, but there is load shedding, the connection will mean nothing.
Nawet jeśli jest dobrze połączone, ale następuje przerwa w dostawie prądu, to połączenie nie ma znaczenia.
Just like one who goes to church and does not tap into the spiritual and divine energy.
Tak samo dzieje się z tymi, którzy chodzą do kościoła, ale nie łączą się z duchową niebiańską energią.
Jesus Christ trained them himself, but he did not release them until they had the power.
Jezus Chrystus osobiście szkolił uczniów, ale nie posłał ich, dopóki nie zostali przyobleczeni w moc.
Right. For after being exposed to the miraculous, you can only operate in it as the power becomes available for you.
Po byciu świadkiem cudów można je czynić tylko wtedy, kiedy mamy dostęp do mocy.
When the word is released and the power is available, manifestation of greatness is what follows.
Kiedy zostaje uwolnione słowo, a moc staje się dostępna, wtedy dopiero manifestuje się coś wspaniałego.
Lift your hand as high as you can and say, give me power.
Podnieście ręce tak wysoko, jak to tylko możliwe, mówiąc: obdarz mnie mocą.
Give me power. Hear me, as a businessman, woman, as a student, as a civil servant, as an employee or an employer, an entrepreneur, businessman, as a minister of the gospel, as one established to be a help in society, as one who has been established to be a leader of God's people in the community, in a small or in a greater level, you need the power to function.
Posłuchajcie, będąc biznesmenem, studentem, pracownikiem społecznym, pracodawcą, Sługą Ewangelii, ustanowionym, by stanowić pomoc dla społeczeństwa, by być przewodnikiem Bożego ludu na małą czy wielką skalę, potrzebujemy mocy.
Your good heart will not be able to help anybody unless there is power to push things to manifestation.
Wasze dobre serce nie będzie w stanie nikomu pomóc, dopóki nie będzie mocy, by wymusić manifestację pewnych rzeczy.
Good people die every day without any impact.
Dobrzy ludzie umierają każdego dnia, nie wywierając żadnego wpływu.
People with good wishes die every day without an impact.
Ludzie o dobrej woli umierają każdego dnia, nie mając wpływu na innych.
Yes. It is good to wish good. It is good to be good.
Dobrze mieć dobrą wolę i być dobrym, ale dopóki Boża moc nie zostanie ci dana, nie jesteś w stanie funkcjonować.
It is good to be kind. But until the power of God is given, you cannot function. In the beginning,
Na początku
God created
Bóg stworzył
the heavens and the earth.
niebo i ziemię,
The earth was formless
a ziemia była bezkształtna i pusta,
and was void. And the Spirit of the Lord was hovering over the face of the earth.
i Duch Boży unosił się nad wodami.
Then God said, let there be light.
A Bóg powiedział: niech stanie się światłość.
And the word came across the power to the Spirit that was hovering over the face of the earth.
Kiedy słowo spotkało się z mocą ducha, który unosił się nad ziemią, bum, nastąpiła eksplozja i stała się światłość.
And boom, an explosion happened. And there was light. When you speak it under the power of God, the manifestation is what you're going to see.
Kiedy wypowiadasz coś w Bożej mocy, widać tego manifestację.
I receive it. I have seen people quoting the right word and seeing no good thing manifest.
Widziałem ludzi cytujących odpowiednie słowa, ale nadal nic się nie manifestowało.
I have seen people engaging on the right path, but getting nowhere.
Widziałem ludzi wchodzących na dobrą ścieżkę, ale nie osiągających celu.
I have seen people wishing well, but are having zero impact.
Widziałem ludzi dobrej woli, nie mających żadnego wpływu,
Oh, while everybody wishes to succeed, every pastor wishes to fulfill the dream that God has given him.
bo każdy pragnie odnieść sukces. Każdy pastor pragnie wypełnić to, co złożył w nim Bóg.
When you hear men out there, you hear women, none will tell you God called me just for negligible things.
Kiedy słyszycie tych mężczyzn i kobiety, żadne z nich nie mówi o tym, że Bóg powołał ich do rzeczy mało istotnych, ponieważ w swojej wielkości Bóg powiązał nas konkretnym zadaniem, dzięki któremu mamy wnieść znaczący wpływ.
Because in his awesomeness, God has built all of us to respond to something specific and to make a significant difference. All of us, irrespective in which front we are, we are called and anointed to do something heavy, something good, something that will bless mankind.
Każdy z nas, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy, został wezwany i namaszczony do zrobienia czegoś ważnego, czegoś dobrego, czegoś, co pobłogosławi ludzkość.
But not all of us are making it good.
Ale nie wszystkim się to udaje.
Why?
Dlaczego?
Is it Because some are loved by God more than others?
Czy dlatego, że niektórzy są bardziej kochani przez Boga?
No.
Nie.
We, ladies and gentlemen, are co-workers with God.
Panie i panowie, jesteśmy współpracownikami Boga.
So as co-workers with God, as God operates, we operate.
Dlatego kiedy Bóg działa, działamy i my.
As God manifests, we manifest.
Kiedy Bóg się manifestuje, manifestujemy się i my.
The creation,
Stworzenie
even the entire creation, awaits the manifestation of the sons of God.
oczekuje manifestacji synów Boga.
Right.
Oh Lord, manifest yourself. When God manifests, then you say, give me power to also manifest.
Wołajmy, Panie, zamanifestuj się, a kiedy zacznie to czynić, powiedzcie, daj i mnie moc, by się zamanifestować.
I decree and I declare, this year, you will manifest everywhere you go.
Ogłaszam i deklaruję, tego roku Boża moc będzie się przez was manifestować.
Businessmen who are in God need the power.
Wszędzie tam, gdzie się udacie, biznesmeni, którzy są w Panu, potrzebują mocy Bożej.
Without the power of God, you will find it more difficult than those around you to make it in the financial world.
Bez niej doświadczą nawet większych trudności w świecie finansów niż ci, którzy znajdują się dookoła.
Because you see, Mammon will let them do, but Mammon will never allow you to have.
Bo duch mamony nigdy nie pozwoli na ich sukces. Duch mamony będzie walczył o to, co powinno stanowić wasze zasoby,
Right. Mammon will fight what you're supposed to have as resources. Because Mammon understands that the resources of God in your hand will cause you to fulfill the assignment of God in your life.
bo rozumie, że posiadając je, wypełniacie Boże powołanie waszego życia.
That's why you'll always find it more difficult than others.
Dlatego zawsze będzie wam trudniej niż innym.
To break through, you need to break the backbone of the spirit that is standing between you and your miracle.
Trudniej doświadczyć jakiegoś przełomu. I aby to się stało, musicie złamać kręgosłup ducha, który stoi na drodze do waszego cudu, i do tego potrzebujecie mocy.
And for you to do that, you need power. Somebody holler, give me power.
Niech ktoś zawoła, obdarz mnie mocą.
Stagnation is a spirit that has no mercy.
Stagnacja to duch, który nie okazuje miłosierdzia.
It will pin you down, not understanding that you gotta stand and do certain things as God has demanded.
Przyszpyli was bez brania pod uwagę faktu, że musicie stać i wypełnić powołanie, bo wymaga tego Bóg.
It is the law of the jungle, eat or be eaten.
Panuje tu prawo dżungli, zjecie albo zostaniecie zjedzeni.
If you are weak, you'll be overpowered. But if you are strong in Him, empowered by Him, you will stand and say, who are you, great mountain?
Jeśli pozostaniecie słabi, zostaniecie pokonani, ale jeśli w nim staniecie się mocni, obdarzeni mocą, wtedy staniecie i powiecie, czymże ty jesteś, góro wielka, wobec Zorobabela?
Before Zerubbabel,
Staniesz się równiną.
the power of God makes ministry grow.
Moc Boża sprawia, że apostolstwa wzrastają.
Not merely the reading of some words out there.
Nie dzieje się to jedynie po przeczytaniu pewnych słów.
The word of God is living.
Słowo Boże jest żywe.
Hallelujah.
Demons do not go because they feel like you have a point.
Demony odchodzą nie dlatego, że uważają, że macie rację.
Demon go because you have authority that is expressed through the power you have.
Odchodzą, bo posiadacie autorytet, który wyraża się w mocy, jaką dysponujecie.
And when you command them and say, in the name of Jesus, I command thee, go.
Rozkazujecie im, mówiąc, w imieniu Jezusa nakazuję wam odejść, i wtedy odchodzą.
Those demons go. The very disciples of Jesus Christ close to him could not cast devils out.
Nawet uczniowie Jezusa nie potrafili wypędzić pewnych demonów.
Potrzebuję mocy.
I need power.
I need power.
The Lord has expressed to you his plan, his desires for you, for your family, for our nation, for this year.
Pan nakreślił ci swoje plany i pragnienia względem ciebie, twojej rodziny i twojego narodu
But as on one side, God wants you to strive forward, to make it in what he has called you for, the devil is also knitting a plan against you, a counter-attack plan.
na ten rok. Bóg pragnie, abyś parł naprzód i wypełnił to, do czego cię powołał, ale w tym czasie diabeł knuje przeciwko tobie swój plan. Plan kontrataku.
You gotta be strong.
Dlatego lepiej, abyś dysponował mocą.
Devil, this is my year.
Diable, ten rok
Oh, yes.
This is my
należy do mnie.
This is my year.
year.
Ten rok należy do mnie.
This is my year.
This is my year.
The Lord's word to me is that I will break through everywhere I go, all the time.
Pan dał mi słowo o tym, że dostąpię przełomu wszędzie tam, gdzie się uda.
It doesn't matter who comes against me.
Na każdym kroku. Nie ma znaczenia, kto przeciwko mnie wystąpi, nie uda mu się, bo słowo Boga zostało już we mnie złożone.
He will not succeed. The word of God is already bestowed in me. I am born to win. I am born to arise.
Narodziłem się po to, by zwyciężać, po to, by się wznosić.
So, the power of God
Boża moc
is available for you, for me, for every one of us.
jest dla nas wszystkich dostępna.
And throughout the scriptures, from Jesus Christ down, it has been emphasized that we should seek to be connected and draw so we may function with that power.
I począwszy od Jezusa Chrystusa, Pismo Święte podkreśla, że powinniśmy zabiegać o pozostawanie w łączności z Bogiem, abyśmy mogli zaczerpnąć tej mocy i dzięki niej funkcjonować.
Today, those of you who are here will receive a deposit of God's glory and weight.
Dziś ci, którzy znajdujecie się tutaj, otrzymacie depozyt Bożej chwały i obecności.
I receive it.
Those of you who are connected and connected well, the power of God through your device, through your point of contact, will reach you in the name of
Moc Boża dosięgnie również tych z was, którzy łączą się we właściwy sposób poprzez swoje urządzenie, punkt kontaktu
I
Jesus.
w imieniu Jezusa.
receive it.
Some demons run away from us because they hear we coming.
Niektóre demony uciekają przed nami, bo słyszą o tym, że nadchodzimy.
Hallelujah.
They understand that it's a very badly that we come across each other.
Rozumieją, że to bardzo źle, że się z nami spotkają.
This time, under the unction of God, under the power of God, where you go, the shadow of the Almighty God will go.
Od tego momentu, ze względu na Bożą moc, cień Boga podąży za wami dokądkolwiek się
I receive it.
Where you are, the glory of God will manifest.
udacie. Chwała Boża zamanifestuje się tam, gdzie się
I receive.
This time, this year, I decree and I declare the Kabod glory shall follow you, shall go with you.
znajdziecie. Stanie się tak tego roku. Ogłaszam i deklaruję, że będzie za wami kroczyła chwała Kaboth w imieniu Jezusa.
In the name of Jesus.
I have an assignment,
Moje zadanie
and my assignment is to prepare you for this season.
polega na tym, by przygotować was na ten sezon.
I have a mission, a mission I did not draft,
Mam misję. Misję, której nie jestem autorem.
a mission that stipulates what I'm doing right now.
Misję, która zmusza mnie do robienia tego, co właśnie robię.
In this mission, the Lord wants me to be a vehicle
Misję, w której Bóg pragnie, abym stał się narzędziem, by przekazać wam coś, czego potrzebujecie w tym
to ignite something in you for this season.
I receive it.
czasie.
I am speaking to you, sons and daughters of God, of an impartation for a new season.
Synowie i córki Boga, mówię o namaszczeniu na nowy sezon.
In the name of Jesus.
When we speak about an impartation, we're talking about something in the spiritual realm that God will cause to come on you.
Kiedy mówimy o namaszczeniu, mamy na myśli to coś w rzeczywistości duchowej, co zostanie nam dane przez Boga.
And for many of you, it will come on you just like a bang.
Spocznie na wielu z nas znienacka.
I receive.
So shall it be.
It cannot be otherwise.
Niech tak się stanie.
I said, so shall it be.
It cannot be otherwise.
Powiedziałem, niech tak się stanie.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
He was known as Saul.
Znamy go jako Szawła.
He persecuted the church in ignorance.
W swojej ignorancji prześladował Kościół, jednak spotkał Jezusa Chrystusa.
Met with Jesus Christ. Had an encounter with him.
Miał z nim spotkanie, jego życie się odmieniło.
His life turned around. He was transformed.
Został przemieniony, wszystko się zmieniło.
Everything about him changed. Not only that inside he was changed, but his very identity was changed.
Nie tylko zmieniło się od wewnątrz, ale zmieniła się jego tożsamość.
Mm. They called his new name Paul.
Nadano mu nowe imię, Paweł.
He became a great blessing in the body of Christ.
Stał się wielkim błogosławieństwem dla Kościoła.
It is him that has been called the Prince of the New Testament.
To on został nazwany księciem Nowego Testamentu.
He wrote to many churches. He reached many through the power of the living God.
Pisał do wielu kościołów, dotknął wielu ludzi dzięki mocy Boga żywego.
He was a man whose ministry was built on the revelation of our Lord Jesus Christ.
Był człowiekiem, którego posługa opierała się na objawieniu Jezusa Chrystusa i harmonijnie współdziałał z tym, czego dokonywał Duch w danym sezonie.
And he operated in harmony with what the Spirit was doing in season. He was a prophet.
Był prorokiem, wstawiennikiem, apostołem, pastorem, nauczycielem prawa, lekarzem, ewangelistą.
He was an intercessor. He was an apostle. He was a pastor. He was a teacher of the law. He was a doctor. He was an evangelist. I call him a missionary. He was a friend.
Nazywam go misjonarzem, przyjacielem, doradcą, towarzyszem, tym, którego Bóg używał na wielu frontach i na wiele sposobów.
He was a counselor. He was a companion. He was one used by God in many fronts, in many ways. Paul,
Paweł
in his uh, epistle, his letter to the Romans, the Romans here stands for those who believed in God in Rome.
w swoim liście do Rzymian. Chodzi o Rzymian, którzy wierzyli w Boga i znajdowali się w Rzymie.
He wrote to them in chapter one, verse eleven, because he had the Same assignment that I have for you today.
Napisał w rozdziale pierwszym, wersecie jedenastym. Dziś dostałem tę samą misję względem was, napisał.
He said, I long to see.
Pragnę bowiem zobaczyć was.
I long to see you here is a man expressing his desire.
Ten człowiek wyraża swoje pragnienie.
He's a man whose mission is boiling in his heart.
Jest człowiekiem, którego misja wywołuje w nim rozpierające pragnienie.
I am standing and speaking to my generation.
Stoję i przemawiam do mojego pokolenia.
God wanted to do more with you.
Bóg chce uczynić dla was coś więcej.
God wanted to do more with the church.
Chce uczynić więcej dla Kościoła, swoich synów i córek, dla wierzących.
God wanted to do more with his sons and daughters. God wanted to do more with the believers. God wanted to do more than those he had called.
Chce uczynić więcej. Ci, których powołał, nie są powołani jedynie do tego, by stać w miejscu, ale odnosić wpływ.
You are not just called to stand. You are called to impact. He said, I long.
Powiedział: pragnę bowiem.
I long. It is important here to see that God has appointed a man and the man is acting on God's word.
Ważne, by ujrzeć tu, że Bóg wyznacza człowieka, a człowiek ten odpowiada na Słowo Boże.
He didn't say God longs to see you.
Nie powiedział, Bóg pragnie bowiem.
No. He said, I long to see you.
Nie.
I am your context.
Powiedział, ja pragnę was zobaczyć.
I am your click.
Jestem waszym kontekstem, kodem.
I am your code. I am the one established.
Tym, który został ustanowiony, posłany przez Boga.
Uh, you wait too long if you just keep on feeling up.
Nie stoję tu ze względu na siebie.
I am sent by God.
Zostałem wybrany przez Pana, byście mogli dostąpić uwolnienia
I am not here for myself. I am the Lord chosen for your deliverance, for your breakthrough.
i doświadczyli przełomu.
I am acting not on my own.
Nie działam z własnej inicjatywy.
I am acting because he called me.
Działam dlatego, że Bóg powołał mnie do tego.
He called me.
Powołał mnie.
He doesn't know where some angels long to come down.
Nie napisał, są aniołowie, którzy pragną.
No. When you see me in his name, you have seen him through me.
Nie. Kiedy widzicie mnie działającego w Jego imieniu, wtedy widzicie Go przeze mnie.
I died in Christ, and if I live, it's no longer I who lives, but it's Christ who lives in me.
Umarłem w Chrystusie. Jeśli żyję, to już nie ja, ale Chrystus, który mieszka we mnie.
Do you want to see Christ? Do, do you want to see Christ?
Czy chcecie spotkać Chrystusa?
If I live, it's no longer I who lives, but Christ who lives in me.
Czy pragniecie, by nałożył na was ręce?
Do you want to meet Christ? Do you want Christ to lay hands on you? Do you want Christ to say a word to you?
By wypowiedział nad wami słowo?
Do you want to touch Jesus Christ so your issue of blood may cease?
Czy pragniecie Go dotknąć, by wasz krwotok ustał?
I am a vehicle.
Jestem narzędziem.
I am a vehicle. I am a vehicle. I long to see you
Pragnę bowiem zobaczyć was, abym wam mógł udzielić
that I may impart to you some spiritual gift.
jakiegoś daru duchowego.
Spiritual gifts are spiritual.
Duchowe dary są duchowe.
Spiritual gift derived from a spiritual world.
Pochodzą ze świata duchowego.
They're called it spiritual because it's not naturally produced.
Nazywamy je duchowymi, bo nie da się ich wytworzyć w naturalny sposób.
It is spiritually manufactured and distributed.
Pochodzą ze świata duchowego i są rozdawane w świecie duchowym.
And this is a man that is saying that I know
To jest człowiek, który mówi, że wie, jak posiąść duchowe dary.
where to get the spiritual gift.
Spiritual gift speaks of abilities that are somehow invisible, but yet more powerful than what is visible.
A duchowe dary to umiejętności niewidoczne, ale bardziej skuteczne niż te, które można zobaczyć.
God is able to give you what will help your talent to be real.
Bóg da wam coś, co pomoże objawić się waszemu
I receive it.
It's spiritual.
talentowi.
He said, I long to see you that I, I, I,
Mówi, pragnę bowiem zobaczyć was.
Mm.
I, I.
Oh, Jesus.
See, when God wants to visit his people, he raises a man or a woman to walk the walk for that visitation.
Widzicie, kiedy Bóg chce nawiedzić swój lud, posyła mężczyznę lub kobietę, by stał się narzędziem tego nawiedzenia.
When God wanna bless his people, he raises a man or a woman to stand, to become the point of contact for that blessing.
Kiedy Bóg chce pobłogosławić swój lud, wysyła mężczyznę lub kobietę, by stał się punktem kontaktowym dla tego błogosławieństwa.
If you overlook the man appointed by God, you have overlooked God.
Jeśli zignorujesz człowieka, który został posłany przez Boga, ignorujesz samego Boga.
If you fought a man anointed by God, you will face God.
A jeśli staniesz przed człowiekiem wyznaczonym przez Boga, staniesz przed samym Bogiem.
You see, when you go and preach, and if they do not receive you, dust off on them, meaning that they will not deal with you, the messenger,
Mówi, kiedy idziecie głosić, a oni was nie przyjmą, wstrząśnijcie kurz, co oznacza, że nie odpowiedzą za to przed posłannikiem,
but they'll deal with God.
ale przed samym Bogiem.
The reason why calamity has fallen many who stood against God anointed servant is because as they stood against God's servant, they did not know that they were fighting God.
Powodem, dla którego wielu upadło, jest to, że kiedy stali przed Bożymi wysłannikami, nie wiedzieli, że stoją przed Bogiem i walczyli z
Right.
Do not run the risk of fighting God.
Bogiem. Nie ryzykujcie walki z Bogiem.
Amen.
Never.
Nigdy.
Jesus.
He said that I may impart, deposit, drop, vest in you
Powiedział, abym mógł wam udzielić, złożyć w was depozyt, przekazać wam
I receive it.
some spiritual, I carry spiritual stuff
dary duchowe,
Yes.
that God has instructed me to download.
bo jestem nośnikiem duchowych darów, które Bóg kazał mi przekazać.
Please understand, when I say this, I am not lifting a man.
Proszę zrozumcie, że kiedy to mówię, nie wywyższam człowieka, ale Boga w człowieku.
No, I'm lifting God in a man.
Yes.
Look at this. Look at this.
Spójrzcie na to.
The sound you're hearing
Dźwięk, który słyszycie,
is coming from this microphone, but it's controlled by me.
pochodzi z tego mikrofonu, ale mikrofon jest, jest przeze mnie
Right.
The microphone has a role to play.
kontrolowany. Mikrofon ma swoją rolę do spełnienia, ale jeśli zacznę mówić w ten sposób, usłyszycie mnie po cichu, a jeśli w ten sposób, usłyszycie mnie głośniej.
You see, if I speak like this, you see, I'm not speaking, and I choose to speak like this. So you hear me this way because I'm speaking like this. But if I speak louder, you hear me. So as you're getting ready to acknowledge and credit the gold microphone, just know that what makes the gold microphone bring a preaching is not the gold microphone, it is the one speaking on it.
Więc jeśli chcecie docenić złoty mikrofon, musicie wiedzieć, że tu nie chodzi o niego, ale o tego, który przez niego przemawia.
Yes.
I'm just a microphone.
Jestem jedynie mikrofonem,
I am just a microphone. I am just a guitar in the hands of a musician.
gitarą w ręku muzyka.
The melody that you're hearing comes from the musician playing his skill.
To, co słyszycie, dzieje się dzięki temu, że muzyk wyraża swój talent.
So I'm not trying to uplift a man. I am just trying to tell you that I overlook the flesh, overlook the natural, and tap into the God who is able to do exceedingly abundantly above all we ask and hope for.
Staram się jedynie przekazać to, abyście zignorowali ciało, to co naturalne i skupili się na Bogu, który może daleko więcej niż to, co prosimy czy się modlimy.
He is the one who will fulfill what he has said.
Jest tym, który wypełnia to, co zapowiedział.
Thank you, Lord.
That I may impart to you some spiritual gift,
Abym mógł wam udzielić jakiegoś daru duchowego
so that
We may be.
you may be made firm.
dla waszego utwierdzenia.
So that, so that is the produce expected, the outcome for the action.
Oczekiwanym wynikiem tego działania jest utwierdzenie.
My God.
It is not done for just publicity.
Nie dzieje się to jedynie pod publikę,
No, it is done for destiny.
ale ze względu na ich powołanie.
There is a reason.
Jest ku temu powód.
So that, so that. Speaking to those who are in God,
Mówi do tych, którzy są w Bogu.
do, do, are we permitted to believe that uh, he was speaking to them of being established, because the level of being established or establishment was not as God wanted?
Mówi o pewnym poziomie utwierdzenia, dlatego że poziom, jaki prezentowali, nie był tym, którego pragnął Bóg.
Because he's speaking to the church of our Lord Jesus Christ in Rome, and he's saying, you gotta get that.
Mówi o Kościele Jezusa w Rzymie.
I see many people empty.
Na świecie jest wielu pustych ludzi.
I see them on T V.
Oglądamy ich w telewizji, słyszymy ich piosenki.
I hear the songs. They write down the emptiness sometime in books.
Czasami zapisują swoją pustkę w książkach. Natomiast to, o czym mówił Paweł, dzieje się po to, aby zostali
But he say, so that you may be established.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
utwierdzeni. Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Korzystając z przycisku udostępnij, upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channel on A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Dołącz do nas na kanale A M I T V lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.